Cześć, jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek ze Skyrima na kanale. I jak widzicie, jesteśmy w Zimowej Twierdzy, wybieramy się do Akademii, ale zanim to zrobimy, musimy nieco sprzedać rzeczy z ekwipunku, ponieważ udźwig mi się nieco kończy, a i złoto zawsze się przyda. Tak więc dobrze by było znaleźć tutaj jakiegokolwiek handlarza i sprzedać pewne rzeczy. Dobra, wejdźmy tutaj. Pierwszy dom. Nie wiem, gdzie jest handlarz tutaj, nie wiem, kto jest tutaj handlarzem.
To zaklęcie wygląda na niebezpieczne. Nie zbliżaj się.
Trzymaj swoją magię z dala ode mnie! Zimowa twierdza może nie wygląda imponująco, ale ma bogatą historię.
Ród
Okej.
Tak.
Kraldara wiele kiedyś znaczył w Zimowej Twierdzy.
Ale ani ty, ani ty nie jesteście handlarzami, więc spadam stąd.
To zaszczyt móc go...
A będzie jakaś nazwa, że sklep... Dziwactwa u Birny, to brzmi jak sklep, a tam co tam jest? O właśnie. To jest... To nie jest sklep raczej, ale zobaczmy, spytamy się.
Tak naprawdę to nie znam nikogo z Akademii. Może każdy tak myśli, bo jestem Dunmerem.
No dobra. Dom Jarla, dobra.
Wiesz, smok znowu zaatakował.
Następnego razu.
Zatem zdaje się, że to właśnie tutaj znajduje się nasz cel. Prawdopodobnie, możliwe. Oby.
Lepiej odłóż tę broń, chyba że zamierzasz jej użyć. Handluję praktycznie wszystkim, na czym da się zarobić.
Sklep wielobranżowy.
Pamiętaj o tym, dobra? A, trochę tego, trochę tamtego.
Bardzo dobrze. Zatem zabierz ode mnie rzeczy, których nie potrzebuję. No. Te kostury są strasznie drogie. Czy ja ich w ogóle będę używał kiedykolwiek? Prawdopodobnie nie. Więc sprzedajmy je, bo one trochę ważą. Natomiast z innych ciężkich rzeczy to będzie co? Niedźwiedzia skóra. Kły mamuta są dość drogie. Okej, i skończyło jej się złoto.
Mhm.
A masz coś do kupienia?
Robię wszystko, byśmy przetrwali. Muszę. Dla niektórych to nic.
Jeżeli masz coś, co mogę kupić, to by znaczyło, że moglibyśmy się dogadać.
Dla mnie jednak jest bardzo cenne.
Dobra, diadem przemiany, przywoływania. Raczej nic z tego. Kły raczej mnie też nie interesują. Ona nie ma nic, co mógłbym sobie kupić, co byłoby jakkolwiek. O, klejnot duszy sobie weźmiemy. I wytrychy sobie weźmiemy. Zaraz pieniądze odzyskamy. Szkła nie bierzemy, sztabkę obonu także raczej nie bierzemy. Okej, a teraz czas na sprzedaż. Lutnia oczywiście zostanie, smocze kurhany także. Motyl w słoiku, a niech zostanie. Kły mamuta poszły ode mnie. Ruda srebra, kolejna ruda srebra.
Okej, wilcza skóra także może zostać sprzedana, skóra jelenia także. To jeszcze mogę sprzedać oczywiście te kostury. Chcę odzyskać cały pieniądz, jaki tutaj wziąłem, więc sprzedamy co się da. Mikstura kondycji, a idzie do sprzedania. Mikstura niewidzialności, niech idzie. Mikstura magii zostanie. Mikstura obrońcy idzie. Porażenie idzie. Mniejsze zdrowie idzie. Kondycja zostaje. Magia zostaje. Mikstura siły, kurczę, uleczenia choroby. Leczenie choroby zostawimy, uzdrowienia także. Dużo mam tych mikstur, zdecydowanie. Mikstura zdrowia, zniszczenia, odporności na mróz, dobra. Odporności na ogień, odporności na porażenie. Wszystkie mikstury raczej mogę spokojnie sprzedać. Przywrócenie zdrowia, przywrócenie zdrowia, regeneracji many, magii. Byłoby to dobre, gdybym nie był bardziej podatny na magię przez to wtedy. Regeneracja zdrowia zostaje, trucizna idzie, war siły, war wojownika, wywar zdrowia, który zwiększa mi zdrowie, a niech zostanie. Śnieżny jad, niech idzie. Okej, to wszystkie mikstury, które mogę sprzedać. Teraz zwoje. Jeden i drugi może iść. Ja żarcie sobie zostawiam. Też dziczyznę sprzedam. Trąby mamuta też sprzedam, bo są dość ciężkie. I wino. Wino także mogę sprzedać. Bardzo dobre. No i oczyściłem ekwipunek i mam mnóstwo hajsu do wydania na naukę, na szkolenie.
W porządku.
I ty nazywasz siebie czarodziejem? Wyzywam cię na pojedynek.
<laughs>
Nie przyjmę odmowy. Ej!
Na pomoc!
Przestań! To pojedynek jeden na jednego.
Pojedynek jeden na jednego. Zgiń sobie tam
Draśnieć.
i nie rób mi kłopotów, co?
Myślałem, że znasz się na magii.
Nie dasz mi rady!
Rzuć na mnie zaklęcie.
Niech ktoś coś zrobi!
To żadna zabawa, dopóki nie walczysz magią. A niech cię. Przestań! To pojedynek jeden na jednego.
O, jedynek jeden na jednego. <laughs>
To pojedynek na magię. Magię! Wiesz, zaklęcia i takie tam.
Właściwie jak to...
Dość!
Niech mi ktoś pomoże!
Koniec!
Dobra, skoro tak bardzo lubisz swoją magię, to masz.
Śmierć jest przereklamowana!
Nie będzie magii. <laughs> Śmierć jest przereklamowana. Dobre, dobre słowa. Pretendent, co ty tutaj masz? Strzały, sam miałeś sztylet. Enech, nic ciekawego. Tak zginął bez sensu. Dobra, to idziemy do akademii. Być może za niedługo jakiekolwiek umiejętności mi wzrosną, w końcu to poziom wbije.
To by się przydało. Magia lodu. Oblodzimy nieco to miejsce. Wejście do akademii. Mamy do oddania książkę tam w końcu, prawda? Książkę. No książkę właściwie. A poza tym... Poza tym to wszystko. Okej. Zatem chodźmy tam.
Usługi zaklinania są jedną z niewielu rzeczy, dzięki której
Jeśli potrzebujesz pomocy przy technikach
Dzień dobry.
pozostajemy w kontakcie z pozostałą częścią.
przywoływania, proszę, daj mi znać.
Techniki przywoływania.
Jeśli możesz, ogranicz też obszar przywoływania do terenów Akademii. Nie trzeba nam dodatkowo podburzać mieszkańców widokiem Atronacha wałęsającego się po ich mieście.
Cicho, mój Atronach.
Przywoływanie nieumarłych poza Akademią jest jeszcze mniej wskazane.
Okej. Kończyłeś? Możesz mnie czegoś nauczyć?
Nauczę cię części tego, co sam umiem, ale zachowaj ostrożność.
Oczywiście. O, i to co lubię. Bardzo dobrze, zatem uczymy się. Przywołanie na kolejne poziomy. Ale złoto mi się skończyło, więc więcej się nie dowiem. Co masz na sprzedaż?
Rozejrzyj się.
Być może uda mi się coś sprzedać. Księga czar... Dobra, będę musiał tych czarów się nauczyć zresztą w końcu. Dobra, w takim razie nic nie sprzedajemy. Przedmioty. Mam przecież tak, księgi czarów do przeczytania. Mam coś nieprzeczytane. Spostrzeżenie Shelidora. O ja, tu są jakieś dziwne rzeczy. Mam coś jeszcze nieprzeczytane? Zdaje się, że wszystko już przeczytałem.
W porządku.
Świetnie. Nauczyłem się magii przywołania i awansowałem o kolejny poziom. To mi się podoba. Oczywiście zwiększamy sobie ilość magii. I czy mogę rozwinąć przywoływanie do czeladnika? Wiecie co? Chyba tym razem faktycznie. A, już wiem, co mieliśmy rozwinąć. Ucznia przemiany. Ponieważ dzięki temu zaklęcie
Istnieje niewiele miejsc, gdzie można uprawiać mój zawód bez strachu przed prześladowaniami.
ochrony praktycznie nie będzie zużywać mi magii. To będzie bardzo dobrą rzeczą. Okej. Przy okazji, ile mi brakuje następnego poziomu? Też niedużo. Bardzo dobrze, więcej poziomów to lepsze.
Miejscowi Nordowie może i za nami nie przepadają, ale wygląda...
Kim jesteś?
Savosa nie interesuje polityka.
On szkoli w zaklinaniu.
Lubi myśleć, że Akademia stoi ponad resztą Skyrim.
Zaklinanie mnie nie interesuje. Dobry.
Potrzebuję... Od wielu lat nikt nie słyszał o zakonie Psijic. I aż ciężko uwierzyć, żeby znienacka się tutaj pojawili.
Dobra. Idziemy tam, gdzie trzeba. Idziemy do biblioteki, jak dobrze pamiętam. A nie do kwatery arcymaga? Co? A nie do biblioteki?
A jednak do biblioteki, tylko trochę okrążną drogą. Dzień dobry. Dzień dobry. To biblioteka, prawda? Prawda. To są zwitki papieru, zdecydowanie. Jestem ciekawy, czy mógłbym te gabloty otworzyć w nieco inny sposób.
Nie bez powodu jest... I nie waż się źle traktować tych ksiąg.
Dzień dobry.
Rozumiemy się?
Okej. To ma coś na sprzedaż, ale wpadły mi kolejne fragmenty dzieła Shalidora.
Rewelacja! Zacznę tłumaczenie. To nie potrwa dłużej niż dzień lub dwa.
Okej.
Dopiero to dostałem. Nie mogę pracować szybciej.
A oczywiście, oczywiście.
Do następnego razu.
Dzień dobry.
Ty mnie widzisz?
Tak, widzę cię.
A niech to, byłem pewien, że jestem niewidzialny lub chociaż przezroczysty.
Podszkol mnie w magii iluzji.
Objaśnię ci tajemnicę zewnętrznych krain.
Iluzji nie używam, ale podszkolić się warto. Ale to wszystko, co mogę zrobić.
Czary i zaklęcia dla wszystkich, którzy potrafią z nich zrobić użytek.
Okej. Skoro on szkoli w magii iluzji, to on ma czary związane z magią iluzji, które nie są zbyt, zbyt ciekawe jak dla mnie. Bardziej będą mnie interesowały czary przywoływania.
Mhm.
Czyżbym...
Istnieje niewiele miejsc, gdzie można upra...
Tak, dokładnie.
Rozejrzyj się.
Co masz na sprzedaż? Ty masz czary, ożywienie zwłok, Atronacha... O właśnie. Atronach mrozu. Akurat ten mnie bardzo nie interesuje. Pułapka duszy też niespecjalnie. Chowaniec nie. Spętany topór bojowy. To będzie broń dwuręczna prawdopodobnie, ale spętany łuk. Wypędzanie Deadry też nie brzmi źle, ale spętany łuk to jest coś, co by mnie interesowało. Czy mogę coś sprzedać, co byłoby warte? Tak właściwie te klejnoty duszy, prawda? Klejnoty duszy, amulety oczywiście zostawiam sobie. Kaptur nowicjusza. Nic ciekawszego nie mam. Ale klejnotów duszy też nie mam za specjalnie dużo. Niedobrze. To się, że nie mamy odpowiedniej ilości złota.
Do następnego razu.
Ale do niego trzeba będzie zajść, to będzie na pewno duży plus, jeżeli chodzi o przywoływania. Natomiast tymczasem, zaraz, zaraz, to nie będzie to, to będzie tu. Gdzie jest wątek Akademii?
Zaginiony w akcji to nie jest to. To nie jest to. List żelazny to nie jest to. Smocze dziecię to nie jest to. To nie jest to. To jest to. Dobre zamiary. Tak. Zróbmy co należy. Bardziej to jest na górze, to jest na górze. To są te drzwi na górze. Odnajdźmy w końcu tego natchnionego z Akademii. To będzie bardzo dobry pomysł. Mam nadzieję, że dzięki temu jeszcze bardziej moje umiejętności magiczne wzrosną. Myślę, że coś się wydarzy w przeciągu tego zadania. O to chodzi. Dokładnie. Śnieżynka. Oczywiście chcę swój miecz, chcę przywołać Atronacha i chcę o tak jeszcze. Tyle magii w zapasie mam, dzięki temu, że nauczyłem się rzucać zaklęcia mniejszym kosztem. Duże plusy, duże plusy. Odnaleźć natchnionego. Już. Hmm, faktycznie. Jakim cudem tu jest światło, jak na górze pada? Jest ciemno. Żelazne buty. A tego wziąć nie mogę. Dzień dobry. Czy będą tu jacyś przeciwnicy? Powinni być. Jestem tego niemalże pewny. Oczywiście grzyby sobie wezmę. Mikstura uleczenia. O, jak miło. I teraz tak, są dwie drogi. Albo ta, albo ta. Tam są draugry, to schodzę tam na dół.
Zabiję cię, jeśli będę musiała.
Mnie nie zabija, ja ci nic nie zrobiłem. U, lodowy upiór. Dobra, spadamy. E, jeżeli chodzi o lodowego upiora, to mój Atronach ognia lepiej się na niego nada.
Teraz ci odpłacę!
Prawda? Zabijecie go. No dobra, poradzę sobie z nim, ale tak, u, lodowy upiór to nie jest przeciwnik, z którym jestem w stanie walczyć.
Teraz ci odpłacę!
Dzień dobry. To ja go nieco porażę prądem.
O, przywołanie wzrosnęło, jak miło.
Zabiję cię, jeśli będę musiała!
Dobra, jak mój Atronach tam się pojawi, to powinno być w porządku. Dokładnie. Zabijecie go w końcu? Trochę wam schodzi. Okej, i po lodowym upiorze. Ale to miejsce przyprawia mnie o ciarki. Okej. Co to jest za miejsce? Co tu się znajduje? Sól. Sól się przyda, tu jest więcej soli. Ktoś do wiadra wrzucił sól. Okej. Hmm. Połów pochodnika. Pochodnik to jest składnik alchemiczny, jestem tego pewien. Dzień dobry. Co to za miejsce jest? Okej. Sole ognia. Rubin. Księga... Czego? Atronachów. Instrukcja. Pewnie coś związane z atronachami. Nie wiem, co to za miejsce, ale jest wyjątkowo dziwne. Skrzynia ofiarna. Dźwignia. Mogę ją użyć? Nic się nie stało. No dobra. Pewnie coś do tej skrzyni musiałbym wrzucić, żeby coś się stało. Ale w tej chwili nie wiem, co miałbym tam wrzucić, więc... Przejdźmy dalej. Tam jest nasz cel. Więcej wina, więcej grzybów w stole. Czerwony górski kwiat. Okej. Proszę o zaklęcie ochrony. Nie kasłaj mi tu. Poproszę o Atronacha. I poproszę o moje zaklęcie mrozu.
Fus?
I krzyk.
Roda!
E, Lidia, żyjesz? Lidia przeżyła spokojnie. Prawda, że przeżyłaś? Przeżyłaś. Jest okej. Coś tu się jeszcze znajduje innego? Niespecjalnie. Zatem to są te drzwi, za którym jest nasz cel.
Okej, nie brzmi to źle. Mrok Miden. Wiem, że było jeszcze jedno miejsce, do którego nie zaszedłem, ale dobra. Wchodzimy tutaj. Tym razem z miecza nie będziemy jednak korzystać, o to nie jest najlepszy czar, z którego dobrze byłoby korzystać. Ale mam wrażenie, że powinienem się odrobinę gadać. Tu jest dziura, wyłom. Może zacząć powinienem przywołać Atronacha tego takiego z dłuższym czasem postoju. I mój Atronach się nie przywołał jak trzeba. A on zostaje tutaj na zawsze. Ej, bo nie ma... Jeżeli mój Atronach może zostać tu praktycznie na zawsze, to to jest całkiem przyjemne. Albo coś się stało, że źle ukazuje to. Zaraz, ja przyszedłem stamtąd. Tam jest mój cel, ale chcę pójść tam na górę, zobaczyć, co tam się znajduje. Przywołajmy Atronacha jeszcze raz. On już w tym... Tak, mój Atronach w tym momencie prawdopodobnie nie zniknie nigdy. Chyba że ja tego będę chciał. Weź czaszka. Czaszka specjalnie mnie nie interesuje. Ale szkieletów to ja nie lubię. Zabij się, szkielecie. No i szkielet był, szkieleta nie ma. Ale tu jest... O tak, księga, która mnie nauczy alchemii. Bardzo dobrze. Przy okazji sole. Mogę się pobawić z laboratorium alchemicznym? Mogę się pobawić z laboratorium alchemicznym. A resztę zrobimy... Nie księgę. Używam laboratorium. Okej. Zróbmy najpierw sobie... Yy, tak, przywrócenie magii. Kora pełzanicy. Czerwony kwiat górski. Czy to się, czy to zwiększy możliwości? Okej. Stwórzmy tych mikstur trochę. I tych także. Dodatkowo regeneracja zdrowia, regeneracja magii. O właśnie, to mi się przyda. Sól i kara. Bardziej podatny na magię.
Z solami ognia to jest? Dobra, może być. Podatny na działanie magii raczej nie chcę. Regeneracja zdrowia. Tylko to. Podatność na magię, osłabienie. Odporność na magię. Zróbmy sobie odporności na mróz. Także sobie zróbmy. Przy okazji alchemia nam wzrośnie i się czegoś nauczymy. Uuu. A to doda- dodatkowe możliwości. Podatność na magię mnie nie interesuje. Regeneracja magii. W tym momencie chyba wiele z tego zrobić nie mogę. Do niszczenia magii także nie mogę. Okej, wszystkie składniki teraz poproszę. Nice. Złóżmy coś ciekawego. Nauczmy się kilka rzeczy. Premia do magii. Premia do magii może być. Tułów pochodnika daje mi podatność na magię. Paluch giganta. Nic z tego się nie zrobiło. Z tego także nic. Z tego także nic. Regeneracja magii i podatność na magię z korzenia palowego. No okej. Jagody jałowca. Kurczę, dużo tego jest. Spowolnienie. Sól ma jeszcze efekt spowolnienia. W tym momencie z soli mam wszelkie możliwości, które mogę z niej zrobić. Okej. Podatność na magię, osłabienie, regeneracji kondycji. Dobra, w tej chwili z solą nic nie możemy zrobić ciekawego. No tak, więc ze smoczym językiem teraz się zabawmy. Lawenda. Ogon ślizgacza. Smoczy język nie nadaje się do niczego, czy mi się wydaje. Tułów pochodnika ma podatność na magię. O, i teraz wielu rzeczy się nauczyliśmy. Bardzo dobrze. To jeszcze jeden efekt. Purpurowym kwiatem. Przewlekłe osłabienie magii, dobra. Więcej alchemii. Osłabienie, regeneracji kondycji. Okej. Błękitny kwiat gór. O właśnie, dużo efektów. I teraz to i tu.
Okej, to wszystko, co mogłem zrobić. Dobrze. Tak, przerwać alchemię. Mam mnóstwo nowych mikstur. Mnóstwo nowych mikstur, a to znaczy, że mój Atronach jednak ginie, tylko trochę długo mu schodzi. Ale awansowałem, co jest bardzo dużym plusem. I oczywiście lecę w magię. Jak będziemy pięćset magii, to wtedy może zastanowię się nad czymś jeszcze. Przemiana. Czy jeszcze z przemiany coś warto byłoby złapać? Przemiana obu run. Czary ochronę jak dwa razy lepiej, jeśli nie nosisz pancerza. Noszę pancerz, więc czeladnik przemiana. I odporność na magię. Odporność na magię wydaje się dość sensowną drogą. Łącznie to mi pozwoli o trzydzieści procent zmniejszyć obrażenia z magii. To będzie dość sporo. Ale patrząc po czasie, to na ten odcinek będzie na tyle. Ja wam dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam was do subskrypcji kanału oczywiście, zostawienia łap w górę, zostawienia komentarzy, jeżeli wam się podobało. No i to wszystko. Dzięki za uwagę, żegnam się z wami. No i cześć.